Gore Vidal, amerykański pisarz i polityk, stwierdził niegdyś, że samo odniesienie sukcesu nie wystarczy, by poczuć prawdziwą satysfakcję. Daje ją dopiero porażka innych ludzi. Myśl ta otwiera pole do rozważań na temat tego, w jaki sposób w społeczeństwie postrzegane są sukcesy i porażki oraz jak ludzka natura bywa pozbawiona empatii, kiedy toczy się gra o trofeum zwane statusem społecznym. Dlaczego twoje otoczenie nie chce, abyś awansował społecznie? W jaki sposób będą cię deprymować oraz umniejszać twoim sukcesom? Co możesz zrobić, aby nie dać się społeczeństwu, które będzie ciągnąć cię w dół? W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy te kwestie. Na kanale trwa miesiąc awansu społecznego, w którym publikowane są materiały edukacyjne w tej tematyce. Jeśli zastanawiasz się, jak awansować i zyskać lepszy status, to odpowiedź znajdziesz w najnowszym e-booku i audiobooku dostępnym na niewiem.pl. Schadenfreude, czyli satysfakcja z cierpienia innych. Zjawisko to towarzyszy ludzkości od bardzo dawna. Już Sokrates zwrócił na nie uwagę, pisząc, że przyjemność czerpaną z nieszczęść przyjaciół nazywać się powinno zawiścią, niesprawiedliwym cierpieniem i rozkoszą. Co ciekawe, sam mechanizm wydaje się być silnie zakorzeniony w ludzkiej naturze, ponieważ jest zauważalny nawet u dzieci w wieku zaledwie 24 miesięcy. Zdaniem badaczy w przypadku dzieci Schadenfreude to pewnego rodzaju manifestacja niezadowolenia i niechęci wynikającej z nierówności lub niesprawiedliwości. Nie da się ukryć, że prawdopodobnie większość z nas pamięta z dzieciństwa tę nieokiełznaną satysfakcję z niepowodzenia kogoś, kogo nie darzyliśmy sympatią. Teoretycznie z czasem powinniśmy z tego mechanizmu wyrastać, a jego miejsce powinna zajmować empatia, jednak nie dzieje się tak w każdym przypadku, a Schadenfreude doświadczają niemal wszyscy dorośli ludzie. Oczywiście ma to miejsce w różnych kontekstach i sytuacjach, jednak sam mechanizm czerpania satysfakcji z cierpienia innych jest dla człowieka całkiem uniwersalny. Słowo Schadenfreude to zlepek dwóch niemieckich wyrazów. Schaden, czyli krzywda, szkoda, oraz Freude, czyli radość. Jednak jeszcze ciekawsze wydaje się angielskie określenie na podobne zjawisko. Tall Poppy Syndrome odnosi się do pola maków. Zauważ, że najpierw zrywane są te kwiaty, które najbardziej się wyróżniają, górują ponad innymi i są najbardziej wyjątkowe. W ten metaforyczny sposób opisuje się mechanizm, który dotyczy ludzi. Jeśli mamy do czynienia z wybitną jednostką, która wyróżnia się na tle grupy, przykładowo za sprawą urody, osiągniętego sukcesu czy intelektu, to taki ktoś może stać się przyczyną do poczucia niesprawiedliwości w grupie. Jest tolerowany przez innych, ale jednocześnie każde jego niepowodzenie daje otoczeniu satysfakcję. Jest jak ten metaforyczny kwiat na łące, który był tak piękny i dorodny, że został zerwany jako pierwszy.
To prowadzi nas do bardzo istotnego wniosku. Jednostki, które się wychylają i chcą osiągnąć coś więcej, bardzo często mogą spotkać się z krytyką ze strony otoczenia i nieprzychylnymi opiniami na swój temat. Zjawisko zostało przebadane przez profesora Normana Federa. Przeprowadził on eksperyment, w którym przedstawił grupie badawczej historię innych osób, którym przytrafiło się coś pechowego lub doznali oni porażki. Okazało się, że reakcje badanych różniły się w zależności od tego, jaki status posiadała osoba, która doznała porażki. Jeśli pozycja społeczna osoby, która doświadczyła porażki, była zbliżona lub niższa od przedstawiciela grupy badawczej, to reakcją znacznie częściej była empatia i współczucie. Jeśli natomiast poszkodowany miał wyższy status, czyli przykładowo odniósł sukces finansowy niż uczestnik badania, wtedy współczucie ustępowało miejsca zadowoleniu z cudzego nieszczęścia, czyli zjawisku Schadenfreude. Co jeszcze ciekawsze, badani, którzy zamienili empatię i współczucie na satysfakcję z nieszczęścia, w bardzo łatwy sposób racjonalizowali sobie te decyzje. Mówili, że najwidoczniej ktoś zasłużył sobie na porażkę, że karma do niego wróciła lub że na biednego nie trafiło, zatem nie ma się czym przejmować. Eksperyment ten nasuwa bardzo ciekawy wniosek na temat tego, jak w społeczeństwie mogą być postrzegane twoje sukcesy. Ludzie w większości przypadków nie chcą, abyś je odnosił, a jeśli już odniesiesz, to nie przejmą się oni twoją porażką, uznają ją jako akt sprawiedliwości, którego część z nich wręcz mogła oczekiwać. Powstaje zatem pytanie, jakie jest podłoże Schadenfreude? Naukowcy są zdania, że Schadenfreude wynika z trzech podstawowych aspektów: agresji, rywalizacji i poczucia sprawiedliwości. Agresja najczęściej związana jest z poczuciem przynależności do grupy. Wyjaśnię Ci to na przykładzie. Weźmy hipotetycznego przedstawiciela klasy społecznej odznaczającej się niskim statusem, pana Janusza. Pan Janusz żyje od wypłaty do wypłaty. Od czasu do czasu zdarza się, że brakuje mu pieniędzy do końca miesiąca, jednak zazwyczaj jego płynność finansowa jest wystarczająca. Któregoś dnia pan Janusz słyszy w telewizji, że zbankrutował kolejny znany przedsiębiorca, który jeszcze niedawno zarabiał miliony złotych rocznie. Jak w tym przypadku może wyglądać mechanizm Schadenfreude? Na biednego nie trafiło, ci biznesmeni to się w końcu doigrają, a my, uczciwi ludzie, będziemy się śmiać. Jest to oczywiście przerysowany przykład wypowiedzi, tak abyś mógł zrozumieć mechanizm. Widać tu wyraźnie podział na my i oni, z tym, że my jesteśmy tymi uczciwymi, a oni bankrutują, bo im się to widocznie należało. W mniemaniu pana Janusza jego grupa społeczna okazuje się być lepsza od grupy ludzi biznesu, ponieważ jego nie dotknie takie zjawisko jak bankructwo, nie mówiąc już o szemranych interesach. Paradoks takiego podejścia polega na tym, że pan Janusz wykazuje w swojej wypowiedzi głębokie niezrozumienie procesów, których wynikiem stało się bankructwo. Dodatkowo pomija zupełnie aspekt ciężkiej pracy biznesmenów, ich wieloletniego poświęcenia dla swojej firmy czy tego, że stracili majątek swojego życia. Ważne, że informacja o bankructwie jakiegoś przedsiębiorcy potwierdza poczucie przynależności do właściwej grupy społecznej. Rywalizacja. Ten aspekt jest podobny do omawianej przed chwilą agresji, jednak w odróżnieniu od niej rywalizacja ma charakter indywidualistyczny. Jako jednostki lubimy mieć poczucie, że nasz status na tle innych ludzi jest naprawdę dobry. Pragniemy być przed innymi i wyróżniać się pozytywnie na ich tle. Można to zrobić na dwa podstawowe sposoby. Albo poprzez ciężką pracę i prześcignięcie otoczenia, albo poprzez sprawienie, że otoczenie gwałtownie zwolni lub wręcz zaliczy upadek. Użyjmy krótkiej metafory. Schadenfreude wynikające z rywalizacji nie zakłada, że będziemy ciężko trenować, budować kondycję i niesamowicie szybko biegać, tak aby wygrać maraton. Zakłada, że wygramy, bo przeciwnik się potknie lub skręci kostkę. Nasz status nie ulegnie zmianie, jednak ważne jest, że inni nie będą mieć lepiej. Efekt tego podejścia jest jednak absurdalny. Osoba wykazująca postawę Schadenfreude wynikającą z potrzeby rywalizacji realnie nie zyskuje zupełnie nic. Nie zwiększa się jej status, komfort życia, zarobki. W jej życiu dosłownie nic się nie zmienia. Ma jednak poczucie, że inni mają jeszcze gorzej, co daje złudne wrażenie posiadania lepszego statusu. Poczucie sprawiedliwości. Ten motyw Schadenfreude wydaje się być najbardziej skomplikowany i niejednoznaczny. Istotną rolę odgrywa w nim aspekt moralny oraz potrzeba wiary w to, że świat jest sprawiedliwy. Lubimy wierzyć, że dobro wraca, podobnie jak często towarzyszy nam przekonanie, że za złe postępowanie prędzej czy później trzeba będzie zapłacić. Kłopot w tym, że przy Schadenfreude niepoprawnie diagnozowane jest to, co złe. Nawet jeśli ktoś w pełni uczciwie dorobił się swojego majątku i w dodatku prowadził działalność charytatywną na ogromną skalę, to i tak po doznaniu porażki może spotkać się z reakcją Schadenfreude. Moralność w tym przypadku jest niezwykle wynaturzona. Moralne wobec porażki lub nieszczęścia drugiego człowieka powinno być wykazanie współczucia, empatii i chęć pomocy. Mimo tego jednak wiele osób odczuwa satysfakcję z nieszczęścia kogoś o wyższym statusie. Wydaje im się wówczas, że przywrócono im sprawiedliwość. Zastanówmy się jednak, czy ma to w ogóle cokolwiek wspólnego ze sprawiedliwością. Czy sprawiedliwym jest fakt, że człowiek, który całe życie ciężko pracował na swój status i majątek, traci go z dnia na dzień i zrównuje się statusem z kimś, kto nigdy nie zaryzykował i nie zawalczył o swoją pozycję społeczną? Z moralnego punktu widzenia jest to raczej zaprzeczenie jakiejkolwiek sprawiedliwości. Jakie są przyczyny zjawiska Schadenfreude? Poznaliśmy trzy podstawowe aspekty, na których zbudowane jest podłoże zjawiska. Jednak jego przyczyny oraz sposób, w jaki przejawia się w społeczeństwie, mogą być o wiele szersze. Niektórzy psychologowie ewolucyjni wskazują, że przyczyna Schadenfreude leży w ludzkiej naturze i procesach ewolucyjnych, że jesteśmy zaprogramowani na ten mechanizm.
Przejawia się to m.in. pod postacią zazdrości czy poczucia zagrożenia przed utratą pozycji społecznej. Schemat myślowy może wyglądać następująco. Jeśli inni ludzie z mojego bliskiego otoczenia awansują, to automatycznie oznacza, że ja zostaję w tyle, a zatem moja pozycja społeczna, reputacja i sprawczość znacząco spada. Jest to niekomfortowe odczucie, więc aby złagodzić jego objawy, karmię się Schadenfreude, które daje fałszywą ulgę. Całości towarzyszy często poczucie wstydu wynikające z relatywnej porażki na tle całego społeczeństwa. Jeśli poszczególnym jednostkom z mojego otoczenia się układa, to ja niejako przegrywam z nimi konkurencję, a zatem ponoszę porażkę, co jest powodem do wstydu. Kolejną przyczyną zjawiska może być potrzeba usprawiedliwiania swojego niepowodzenia. Badacze twierdzą również, że Schadenfreude może być częściowo wynikiem ulgi, że dane niepowodzenie czy porażka nie dotknęła nas, tylko na szczęście kogoś innego. Dr Mina Sikara z Harvard University sugeruje, że porównania społeczne to kluczowy element służący zrozumieniu zjawiska Schadenfreude. Poczucie niesprawiedliwości odgrywa istotną rolę w życiu ludzi. Odczuwają satysfakcję, gdy komuś, kto ich zdaniem nie zasługuje na wszystko, co ma, nagle zostaje to odebrane. Tym sposobem dochodzimy do naczelnego wniosku dzisiejszego odcinka. Jeśli masz zamiar awansować społecznie i zwiększać swój status, to musisz wyrwać się z mechanizmu Schadenfreude. Unikanie go jest niemal niemożliwe, gdyż jest to wzorzec myślenia zapisany w ludzkiej naturze. Ważne jest jednak to, aby być świadomym istnienia takiego zjawiska i aby wystrzegać się go, gdyż ma po prostu niezwykle ograniczający wpływ na nasze życie. Drugi wniosek jest natomiast taki, że jeśli chcesz awansować społecznie, to nie powinieneś oglądać się na opinie ludzi, którzy będą cię deprymować i hamować twój potencjał. Teraz już wiesz, jaki mechanizm stoi za tymi opiniami i z czego on wynika, zatem możesz spokojnie rozpocząć walkę o swój status bez oglądania się na krytykę ze strony otoczenia. Pomoże Ci w tym kompletny przewodnik po rynku pracy, czyli książka Jak zdobyć wymarzoną pracę, która dostępna jest na niewiem.pl. W 11 rozdziałach e-booka lub podczas 6 godzin słuchania audiobooka jesteś przeprowadzony przez każdy możliwy etap rekrutacji, a dodatkowo otrzymujesz praktyczne porady dotyczące tego, jak zyskać przewagę i wygrać konkurencję o dane stanowisko. Dlatego wpadnij na niewiem.pl po swój egzemplarz i zacznij budować swoją pozycję społeczną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.